Siemanko, dzisiaj sobie gramy challenge, nie wchodź do krzaków. Więc na ten challenge sobie weźmiemy na początku Colta. Weźmiemy takie bardziej dalsze, spróbować brać postacie, na przykład Brocka. Chociaż nieraz, jak będzie ta mniejsza strefa, by... Niestety, bo to jest ta mapa tak zakrzaczona. I umawiamy się tak, że przez te krzaki akurat mogę przejść, bo to by było głupie, jakbym nie mógł przejść. I wychodzę, nie mogę brać tych skrzynek, po prostu idę na środek. Po prostu kradniemy mu skrzynię i idziemy do niego. O Jezu, kolejny meteoryt! Znów bym dostał. I to jest głupie. Jeszcze El Primo, a ja muszę tutaj szybko uciekać od tego El Primo, który mnie zabił. To ja też biorę El Primo, nie ma co. El Primo, myślę, że lecimy. Po prostu nie chodzi o wygraną, po prostu zagram sobie ten challenge, żeby dać nowy odcinek na YouTube. Jezu, w ogóle dynamajki mnie tak wkurzają w tej grze. Nawet w ogóle Cuba mi zostawił, jaki dobry. Takich dynamajków to ja lubię. Jak wygram, fajnie by było, jakbym wygrał oczywiście. Ile tutaj dynamajków, o co chodzi? Masakra. Tego już niszczymy. Po prostu irytujesz mnie. Jezu, jeszcze mi uciekł. Dobra, mamy go. Mamy kolejnego Cuba. O nie, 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 ja się ciebie boję, Bull. Jezu, jakbym chciał po tego Cuba iść. Dobra. Umówmy się tak, że jak zabijemy, to... Umówmy się tak, że jak będą cuby w polu, to możemy po nie iść. Tylko cuby już otwarte. Właśnie na przykład nie lubię takiego Bulla, który rozwala wszystkich. Ale przynajmniej mało HP. Teraz bym mógł podjechać. O nie. Jeszcze ktoś. Pięknie go ktoś podjechał. Jezu. Ładnie. Ile cubów? Shelly. Ładnie. Mamy 7 cubów. Ten challenge na razie nam mega spoko wychodzi. W tej rundzie oczywiście. Mam nadzieję, że będzie wygrana. Nie chciałbym teraz jakoś wpaść. Po prostu chcę zagrać ładną grę. Jezu, jeszcze 4 osoby, jak oni się kampią. Jezu, jakie kampery! Dzięki za cuba, typie.
Jeszcze tutaj jest jeden cube. Mamy 9 cube'ów, więc myślę, że może być win. O nie, problemy z Wi-Fi. O nie, ja to przegram. On ma jeszcze jedną wieżę. On jest bardziej na daleko typem. Dobra, musimy to wygrać, uwaga! Czy my to wygramy? Musimy jeszcze jeden one shot! Zrobił nas, Jezu! Drugie miejsce, ale miałem lagi. No niestety tak się zdarza, no. Myślę, że była spoko gra. Więc gramy jeszcze raz El Primo. I Jezu, dałem się porobić Jessie. Po prostu Jessie. Już mamy dwa power cuby. Idziemy po kolejne, gdzieś są. Ja już idę na środek. Widzimy, że to są... O Jezu, jaka walka! Ulty poszły, widziałem. O nie, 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 ricochet. Ricocheting. Co ten? Jezu. Mam dwa cuby, niektórzy mają trzy. Oj, oj, oj. O, teraz by się chciało wejść do krzaków. Co on robi? Sojusz. Dobra, sojuszek. Robimy sobie soję? To dobra, lecimy. Lecimy na soja. On mnie chce trzymać na daleko. Ja chyba wiem, że będzie próbował mnie porobić. Po prostu teraz bym go mógł dojechać, ale ciężko w ogóle. Po prostu sobie chodzę po tej mapie. Jezu, Shelly! Ej, laga mam! O kurde, jeszcze dostałem. No dobra. Co robimy ze Shelly? On ma ulta jeszcze, najgorzej. Że tak powiem, najgorzej teamowanko. Teamowanko by się przydało. Jesteś w zesranej pozycji, jestem tak trochę. Teamowanko. No nie, i wygrał Ricochet. No dobra. Lecimy z jeszcze jedną gierką. Myślę, że zmienimy postać, bo na Poco.
Jezu, tą grę. El Primo, Jezu, miałem tyle cubów. A szczególnie miałem mega lagi. No i umawiamy się, i tutaj możemy przejść, tak się umawiamy, bo... Więc szybko musimy to zrobić. Ale mam problem z Wi-Fi, dziwne. Nie chciałbym tego challenge'u przegrać. No, tutaj będziemy mieli 3 power cube'y, jak się uda je zebrać, ale raczej się powinno udać. Teraz mamy 3. Właściwie to jest tak połowicznie w krzakach, więc możemy wejść. Tutaj, żeby nie dotknąć krzaków. Jeszcze jeden strzał i... Dobra, 4 cuby. To jest typ na stówę. Jezu, jaka tam jest walka. O kurde, cuby. Ile cubów? 3 cuby. Jeszcze one shot one. Jezu, showdown. HP. No nie, już mi... Jezu, ja jeszcze miałem ładować te HP. Jezu, jak ten ból się wtrącił. Zmieniamy postać, mamy... Myślę, że dosyć spoko gierki, bo dwa razy po drugie miejsce. I teraz... Dobra, zagramy sobie naszym bólem. To jest raczej ostatnia gierka.